Na szkodliwe działanie tej soli już są. Z częstotliwością co cztery lata w krajach O E C D sprawdza się potencjał intelektualny ludzi w sile wieku dwadzieścia cztery czterdzieści lat. W opublikowanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynikach badań wykazano, że od dwa tysiące dwunastego roku w ciągu dwunastu lat potencjał intelektualny ludzi w sile wieku, Polaków, zmalał aż o trzydzieści procent.
Matko jeden.
A fakt, że mieszkańcy Chile wypadli jeszcze gorzej, no jest raczej wątpliwym pocieszeniem w tej sytuacji. To jest świadome, celowe osłabianie potencjału intelektualnego i potencjału zdrowotnego.
Matko jedyna. Czyli uwaga, teraz z zaleceniem dla Państwa idziemy do kuchni, sprawdzamy, co mamy w solniczce. Jeżeli jest tam ten taki regularny, bialusieńki proszeczek, cieniusieńki, taki ma, ma, małych kryształkach i kompletnie, który mimo, że stoi w mniej lub bardziej wilgotnym miejscu, kompletnie się nie zbryla, to jest podejrzenie, że...
Że jest to sól z dodatkiem antyzbrylacza w postaci żelazocyjanku.